Sposobów na wyłączenie klawisza jest kilka. Możemy zainstalować odpowiednie programy do mapowania układu klawiatury, szczególnie kiedy planujemy zmodyfikować więcej niż jeden klawisz i ten sposób również omówię. Jeżeli czujemy się dobrze w środowisku programistycznym, to możemy skorzystać na przykład z wbudowanej konsoli PowerShell i odpowiednimi instrukcjami zmienić funkcję klawisza lub po prostu udać się do rejestru systemowego i tam w odpowiednim kluczu wprowadzić nową wartość binarną z odpowiednią nazwą. I to właśnie w tym miejscu będziemy zmieniać przypisanie wejścia klawisza do innego przycisku lub jego całkowicie wyłączenie. Aby to zrobić, należy w tym wypadku stworzyć nową wartość binarną scan code map, czyli mapowanie kodów. Ponieważ klawiatura używa własnego unikatowego zestawu znaków zapisanych szesnastkowo, to żeby odwołać się do określonego przycisku, również musimy wartości te w taki sposób wyrażać. Dla przykładu tego odcinka założymy, że chcemy wyłączyć przycisk z Windows logo z lewej strony, a w następnej próbie zamienić go na klawisz Delete, aby łatwiej wciskał nam się skrót Ctrl-Alt-Delete. Następnie tą wartość klucza wyeksportuję do pliku, aby łatwiej pokazać i omówić, jakie zmiany zostaną wprowadzone. Do edycji używam programu Notepad++, który to od razu zastosuje odpowiednie ustawienia edytora, jak podświetlanie składni do wybranego języka programistycznego, ale również ten plik można edytować zwykłym notatnikiem. Na początku mamy deklarację, do jakiej wersji rejestru systemu Windows odwołać ma się klucz i ten wpis zostawiamy bez zmian. Kolejne dwa klucze u dołu nas nie interesują, więc je możemy zwęzić, a tutaj pod dwukropek wkleję gotową wartość, w której to zapisujemy wyłączenie naszego lewego klawisza z logo Windows. Następnie zapisujemy zmiany, uruchamiamy nasz plik zezwalając na scalenie z rejestrem, logujemy się do systemu raz jeszcze i mój klawisz z logo Windows został już zdeaktywowany. Aby zmiany cofnąć, wystarczy usunąć z klucza wartość scan code map, którą przed chwilą stworzyliśmy. Przyjrzymy się bliżej wartościom, które wprowadziliśmy do rejestru. Jest 20 dwucyfrowych wejść wartości szesnastkowych podzielone po 4 bajty. Pierwsza wartość to nagłówek, który jest zarezerwowany z informacją o wersji i pozostaje zawsze z wartością 0. Drugi człon jest to wartość flagi nagłówka, która również pozostaje z wpisem ustawionym na 0. W tym nagłówku deklarujemy liczbę mapowań, dodając do niego zawsze o 1 więcej, ostatni wpis, który pozostaje ustawiony również na 0.
Natomiast w tym przedziale wpisujemy wartości klawiszy, które mają być zmapowane. Żeby jeszcze łatwiej nam to zrozumieć, to podzielę ten wpis na połowę i z prawej strony oznaczę go off, a z lewej on. Analogicznie odwołuję się do tych funkcji jako przełączników oddziałujących na co dzień w naszym życiu. Po prawej stronie mamy wyrażony zapisem szesnastkowo wpisany nasz lewy klawisz z logo Windows, który zostanie zmapowany na wartość z lewej strony. Ponieważ wartości wynoszą same zera, to przycisk ten nie zadziała i został wyłączony. Na rynku mamy klawiatury, które dodatkowo mają nie jeden, a dwa klawisze z logo Windows. Ponieważ zdecydowaliśmy się całkowicie wyłączyć klawisz, który uruchamia wyświetlanie menu Start Windows, to niezależnie od klawiatury do wpisu musimy dodać kolejną wartość z wyłączeniem tym razem prawego klawisza z logo Windows. Klawisz ten jest wyrażony szesnastkowo 5CE0. Wpisujemy zatem wartość przycisku w miejscu mapowań klawiszy zaraz po mojej wcześniejszej modyfikacji poprzedniego klawisza, a przed wartością przycisku wpisujemy jeszcze 4 zera, nie zapominając o przecinkach. Ponieważ zwiększyła nam się liczba mapowań o jeden klawisz więcej, to w nagłówku liczby definicji musimy zamienić cyfrę z 2 na 3. Zapisujemy i wykonujemy czynności podobnie, jak zrobiłem to wcześniej, aby dodać nowy wpis do rejestru systemu. W taki oto sposób każdy pojedynczy zestaw może przechowywać wartości od 00 do FF, czyli dziesiętnie 255. Ostatnią zmianę, którą przeprowadzę, jest zmapowanie lewego klawisza Windows na funkcjonalny klawisz Delete. Dzięki temu wymuszenie skrótu Ctrl-Alt-Delete będę mógł wykonać jedną ręką, a prawy klawisz Windows, jeśli tak istnieje, pozostanie nadal wyłączony. Ponownie edytujemy nasz odnośnik wpisu do rejestru. Tym razem zmieniając tylko jedną wartość w pierwszym kluczu, a mianowicie zamiast wartości 0 wpiszemy wartość przycisku Delete. I ponownie zapisujemy zmiany, uruchamiamy nasz plik raz jeszcze i zmiany zostały już wprowadzone. Od teraz skrót tzw. salutowania trzech palców mamy koło siebie wręcz na wyciągnięcie dłoni. Oprócz ręcznego grzebania w rejestrze możemy skorzystać z programu, który te same czynności wykona za nas. Dla przykładu posłużę się narzędziem SharpKeys, w którym znajduje się lista popularnych klawiszy klawiatury, z której wystarczy wybrać interesujące nas przyciski do zmapowania oraz funkcja TypeKey umożliwiająca po wciśnięciu klawisza automatyczne rozpoznanie przycisku. Ciekawym rozwiązaniem może się okazać również bezpłatny zestaw narzędzi systemowych wydanych przez Microsoft. PowerToys pozwala dostosować klawiaturę poprzez ponowne przypisanie klawiszy i utworzenie własnych skrótów klawiaturowych, co może być również użyteczna funkcja podczas pracy z systemem Windows.
Oprócz mapowania klawiszy klawiatury PowerToys zawiera ciekawe inne dodatkowe narzędzia, które dają nam więcej możliwości dostosowania swojego systemu. Niestety, aby nasze utworzone skróty klawiatury, jak i zmapowane klawisze działały, to program ten musi się uruchamiać wraz z systemem Windows. Na koniec należy wspomnieć o darmowym skryptowym narzędziu AutoHotkey, w którym możesz zdefiniować skróty klawiszowe dla myszy i klawiatury, przemapować klawisze lub przyciski oraz zamienniki, podobne jak autokorekty, tworzenie małych i złożonych skryptów do wszelkiego rodzaju zadań, takie jak wypełnianie formularzy, automatyczne klikanie, makra i tym podobnie. A twórcy nieustannie uzupełniają informacje w blogach, tworzą poradniki dla początkujących, szybkie wsparcie techniczne oraz częste aktualizacje. Dzięki za subskrypcję i do zobaczyska.